No witam, witam wszystkich. Poruszymy taką kwestię, jak wyłapałem to na komentarzach. Te osoby, które pisały sobie te komentarze, nie podeszli to na poważnie. W sprawie tego, że chcecie zgłaszać na policję o to, że żebrzemy o sprzęty. Nikogo nie namawiamy, raz, dwa. Kto chce wysłać, to wysyła. Co, kryjecie się policją? Sami nie umiecie samemu załatwić tą sprawę, tylko kryjecie się policją, że policja wam wszystko zrobi za was, a wy będziecie dalej tam pisać bzdety. Zróbcie sami. Sami wyjaśnijcie, a nie idziecie na policję i zgłaszacie, że takie kobiety żebrą o sprzęty. Chore trochę to jest. No ale ogólnie ja też mam prawo zgłosić, jak dostanę jakieś zgłoszenie czy coś. Wystarczy, że ja podam stronę hejterzy Tiger Kobry. Policja też dojdzie. Kto założył, kiedy, ten. To was będą później sprawdzać, nie mnie. Bo to wy tak na gminie zgłaszacie na policję. Tak było z niedawno byłem w komendzie jako świadek o z tasakiem i tym. I nożem, co niby wszystkim groziłem. Nie. No właśnie, że nie wszystkim. Źle macie pojęcie ogólnie na ten temat. Ogólnie co policja powiedziała? Nic. Co? Nie poruszą tej sprawy, bo po co? Dlaczego mają ruszać? Jak to nie są groźby do wszystkich, tylko do tej grupy, która tutaj atakuje nas. To jest filmik, a nie fizyczny. Jakbyśmy fizycznie zrobili, to to idzie pod prawo. Ale takie zrobienie filmiku to nie ma prawa. Nie ma prawa, bo to każdy ma możliwość zrobienia sobie takiego filmiku. A wy, nie wiem, chcieliście nas odubić, że na komendzie, to wszystko. A widzicie. YouTube jest amerykański. Tam jest inne prawo niż u nas w Polsce. Wasze banowanie czy zgłoszenie filmiku jakiegoś nie podchodzi pod ich prawo amerykańskie. Dopiero podchodzi, jak są groźby naprawdę, które zagrażają życiu człowieka, to tak. To mogą usunąć kanał lub jeden filmik. No właśnie. A wy o tym nie wiecie, że nie wiecie ogólnie, że prawa amerykańskie jest inne niż u nas.
Jest ciężko zbanować. Trzeba to udowodnić, że to jest prawdą. Mieć dowód na głupim papierze, jak się mówi. Ale takie, tak jak mówię, no kryjecie się policja. Czym policja was tu uchroni? Ściągnie mnie na wezwanie, jako świadek wyjaśnimy sobie sprawę i sprawa ułożona. A wy tak twierdzicie, o, policja wszystko zrobi. Tak z tym tasakiem. Czy nożem, już nie pamiętam, co robiłem już kiedyś filmik. I co? Wyjaśniła się sprawa, sprawa ułożona. Bo to nie było fizyczne, tylko na filmiku. Informacja do grupy. A wy inaczej przetłumaczyliście sobie, że to wszystkich to jest. Trochę dziwne to. Kryjecie się policją, a sami nie umiecie sobie wyjaśnić spraw z nami. W rzeczywistości tylko lecicie na komendę. To frajer tak robi. No a wy jesteście frajerami. Z ucha strzelacie? To strzelajcie. Dla mnie to jest ogólnie głupotą, że nie umiecie z nami wyjaśnić, tylko lecicie na komendę, zgłaszacie byle co. Oni mają inne sprawy do załatwienia, do wyjaśnienia niż głupie wasze zgłoszenia, że takiej kobra tam, że brom czy coś. Ja wiem o tym, że policja ma współpracę z YouTube'em amerykańskim. Tam jest inne prawo. Oni też nie mogą pociągnąć to, tylko w sensie, bo ich blokuje właśnie prawa amerykańskie. Nic w tym kierunku nie mogą zrobić. Ja tylko mogą pouczenie zrobić, albo żeby nie robić przypadkiem takich filmików. I to wszystko, sprawa wyjaśniona i umorzona. A wy kryjecie się tą policją, że policja wszystko zrobi. Sami nie umiecie wyjaśnić sobie z nami spraw, a kryjecie się policją. Dla mnie trochę niepoważne. Jak macie zamiast coś, macie do nas coś, powiedzcie to w rzeczywistości, a nie, że lecicie na policję, bo wam się coś nie podoba. Bo ja też mogę to zgłosić. Stronę hejterzy Tigera Kobry. Mam prawo też zgłosić. Ale czekam na dobry moment uderzenia. Kiedy ja uderzę, żeby was sprawdzili. Już nie będzie coś takiego, że sprawa będzie ułożona. Nie, nie. Ja poproszę, żeby zrobili dochodzenie tej strony. Już jedna osoba zgłosiła to na komendzie w sprawie tej strony hejterzy, takie hejterzy Tigera i Kobry.
Zobaczymy, co będzie. Co z tym zrobią. Na pewno będzie prześwietlona ta strona przez nich, sprawdzana. Wystarczy, że te wasze pisanie komentarzy, wasze pisanie postów, już policja ma dowód, żeby was ścigać za takie znęcanie się, bo to jest znęcanie. Bo nie umiecie sobie to wbić do głowy, że my sobie robimy po swojemu. Wy pokazujecie mądrość. Właśnie mądrość swoją pokazujecie, ale z drugiej strony, czyli głupotą, a nie mądrość, jak się mówi. To nie straszcie ani policją, bo sami się wpieprzycie. Sami się wpieprzycie, bo już jedna osoba się wpieprzyła za przerabianie filmiku, że niby kogoś obrażam, a to się fakt faktem zdarzyło to, że to był przerobiony filmik. Ta osoba mi płaci odszkodowanie i za podszywanie się. No właśnie. To jest to, że wy sobie nie zdajecie sprawy na to, że to wy się podkładacie na komendę. Tak, to wy. Bo policja zawsze dojdzie do prawdy. Zawsze. To jest XXI wiek. Kryminalni mają takie sprzęty, takie dojścia, że w ciągu kilka dni już mogą znaleźć. Tak, policja sprawdzała, znaleźli nasz oficjalny kanał. W ciągu jednego dnia. Oficjalny kanał nasz, który nie jest przerobiony ani nic. Widzicie, jaka policja jest mądrzejsza od was? Że oni dojdą. Dojdą to szybko do was. Bo wystarczy sobie zobaczyć wasze głupie komentarze, podszywanie się, czy pisanie postów na stronie hejterzy, tak Tigera i Kobry, już mają podkład, żeby wam wytoczyć sprawę sądową. Bo to jest nękanie. A nękanie to jest pod prawo idzie. A wy właśnie tym sposobem nękacie nas. Ale ja czekam na dobry moment, żeby uderzyć w sprawie tej strony hejterzy Tigera Kobry. Mam to wszystko zapisane. No wystarczy, że podam im na tacę i już ta sprawa rusza do przodu. Wystarczy, tak mówię, wystarczy jeden krok, mój też następny, bo jedna osoba już zgłosiła tą stronę na komendzie. Zobaczymy, ile osób będzie to jeszcze zgłaszało, żeby was prześwietlić, co wy wyczyniacie.
A w sprawie paczek wysyłania, to was to gówno obchodzi. Kto chce wysyłać, ten wysyła. Kto nie chce, to nie wysyła. Nikogo nie zmuszamy. A wy twierdzicie, że zmuszamy? Nie. No widzicie. Żadna policja, żaden YouTube w waszym zgłoszeniu nie potwierdzi to, że to jest łamanie prawa Unii Amerykańskiej. Kto chce wysłać, ten wysyła. Kto nie ma, kto nie chce, to nie wysyła. Nikogo nie zmuszamy. A wy sobie wbijacie do głowy, że my kogoś zmuszamy, żeby ktoś wysyłał. Tak mówię. Dajcie sobie luz z tym banowaniem, z tym zgłoszeniem na komendzie, bo tylko sami się podkładacie pod ich rękę, żeby was sprawdzić. Policja nie jest głupią rzecz. Nie są głupsi jak wy. Bo oni dojdą. Nie teraz, trochę później, ale i dojdą do prawdy. Jak oni doszli do prawdy, to jest nasz oficjalny kanał w ciągu jednego dnia, to zobaczcie, jak policja tu pracuje. Widzicie, to nie macie co tutaj zgłaszać na policję, bo wy czujecie się osaczeni czy coś. No my się czujemy osaczeni tym waszym lękaniem, bo wam coś nie podoba. Wam się nie podoba, to powiedzcie to w oczy. W rzeczywistości tu i teraz, a nie, że idziecie zgłaszać na komendzie i wy macie to gdzieś. No właśnie. Ale ja też podam. I dużo osób też poda stronę hejterzy Tigera Kobry na komendzie. I zobaczymy, jak was będą prześwietlać w sprawie pisania po co wasze. I to jest właśnie, idzie pod nękanie. A wy tego nie rozumiecie. Takie wasze pisanie, robienie w ogóle disów, czy odpowiedzi do nas skierowane, to jest nękanie. Nękanie. Ja mam to też prawo zgłaszać i to każdy może, bo to jest nękanie. Fizyczne nie jest, tylko nękanie psychiczne. Inaczej. Zastanówcie się, co robicie na ten temat i trochę pokażcie mądrość, a nie głupotę swoją w życiu. Pozdrawiam.